Chcesz pusza, który nie zadziała, ta?
No jest. Na jak? Dobra, jednego trzeba musi zabić, drugi jest takim ciotą, dzięki.
Ja idę na Y, bruch.
1 po 1? Od razu. Kurwa, od razu.
A mnie to laktera może zaje... Aha, no to... Czekaj.
<laughs> Nie ma 1 na 1, nie respektuję czegoś takiego.
<laughs>
Dzisiaj jest festiwal sparania.
Nie, tu nie ma.
O, łatwo. <laughs> Too drunk for this. <laughs> Gość jest pijany, to czaisz?
Ja pierdolę. No tak jak niektórzy w tego, w War Thundera grałem na jebani, nie?
<laughs>
I mi idzie wtedy, nie?
Też takie...
<laughs>
No, też to czasem gram, jak coś piję.
Nie, cofnij się, żeby tu chciał wskoczyć albo coś, nie?
Jak piję sobie piwo czy coś.
Tę nienawiść można by lepiej spożytkować.
No i co? Wstanie?
Pozdrowienia, on najdostojniejszy.
Cymon nam pisze, Cymon. Cynamon, kurwa.
Come on. Ja mogę zejść, a tego co zepnij.
Wyczuwam w tobie dobro. Zapłata za tę bezczelność będzie
Nie zepnę go przecież pod takim kątem, nie? Aha.
Nie sądzę.
Nic nie działa. O kurwa. Przeżył.
No nie.
Of course.
Pierdolę.
Nic nie działa, bo po co? Hejki, pieryki, działa!
No.
Niech cię bije czy coś teraz, ma pusza już. No czemu spierdalaj? A, no.
Skup się. Szybko.
Aha. Aha.
No nie ma w ogóle. On nie ma w ogóle bloku.
Widzę. To już mało się blokował.
Stary jestem, ale nie wolny.
Nic nie atakuje, tylko tak kurwa łazi jak panie. Dobra.
No kurde.
Nic! Nic! Na plecach postawi! Nic, kurwa! Żeby się sam teraz nie zjebał, nie?
Ja?
Nie, w ogóle <laughs> nie. Trzeci raz dzisiaj
Jest to możliwe. Słuchaj, wszystko jest możliwe.
Ej, czekaj.
Ja pierdolę.
Mam to nagrane, to jest najlepsze. Jak ja to lubię, kurwa, takie rzeczy. Jak takie rzeczy wejdą. Ej, teraz snajperski push, kurwa, gościu.
Tamten jest too drunk.
<laughs> Jak jest to?
Ech.
Hello.
<laughs>
Cmon.
O. Ciekawe, jak tam nasz pijany kolega. <laughs> Jeśli zobaczyć. Też się zjebie już od razu.
Chcę to zobaczyć, gościu.
Uch. Jak go się nazywa Speed, no to... No, stoją jak pały.
A, żaden się jednakowo, ale no tak.
O!
Matrix spierdalamy. <clears throat> Aha, aha.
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 Aha, co jest?
Aha. <laughs> Co?
Czego? Co się stało? Dlaczego? Skoro jeden spadł, to dlaczego? Nie rozumiem.
Nie wiem. Jeden wyszedł w ogóle. Kurwa. Speed.
Aha, drugi spadł! To tak!
Szkoda, że tego nie nagrałem, kurwa.
Ja chcę wiedzieć, co tam się wydarzyło.
Dobra, chyba out, kurwa.
Dlaczego?
Nie będziemy przedłużać, jebać, kurwa.
No nie, ale... Czego tam, kurwa?